Dzień dobry, dzień dobry. Jestem na dole, jestem w studio i możecie się zastanawiać, czy jest tutaj porządek. Otóż nie ma za bardzo porządku. Troszeczkę rzeczy jest tutaj, że tak powiem, na wierzchu porozkładanych, a to dlatego, że ogarniam, co się dzieje w piwnicy. A dzieją się tutaj rzeczy wielkie. Właśnie sobie przypomniałem, przecież Testri, dalej ten fotel tutaj jest. Czemu jeszcze go nie wziąłeś? Może zacznijmy od kwestii zabezpieczenia, żeby woda do piwnicy się nie wlewała, bo jak kojarzycie, to był z tym pewien problem na samym początku. Nie będę tutaj w jakieś mega szczegóły wchodzić, ale ze studia, czyli z poziomu piwnicy, no wychodziły dreny. I te dreny wchodziły do takiego małego wiadereczka. I jak wody się za dużo wlało przez dreny, bo wcześniej to w ogóle była wielka masakra. Wcześniej w dreny były wpuszczone nawet rynny, <laughs> bo ktoś bardzo mocno nie zadbał o to odpowiednio i do tego małego wiaderka zbierało się naprawdę dużo wody. Natomiast w ogóle do czego służą dreny? Otóż jak mamy wody z opadu i mamy dookoła piwnicy czy też domu wodę pod ziemią, no to dreny jakby wysączają tą wodę, żeby się jej pozbyć, żeby woda się nie wlała do środka i żeby mury były suche. Ale teraz zobaczcie na to. Jak było to małe wiadereczko, to zdarzyła mi się sytuacja, w której pompa, która tutaj była pojedyncza, rozpięła się z rurką, która szła gdzieś tam na ogród i nagle woda się kotłowała w jednym miejscu. W tak dużym stopniu, że zaczęła się przelewać prawie że do drzwi i mogłaby się wlać do środka, czego byśmy nie chcieli. Tydzień przed tym, jak dostałem klucze, to uwaga, woda się wlała przez drzwi i tu wszędzie była woda. To opowiadałem o tym na głównym kanale. Ale śmieszna sytuacja, bo wynająłem specjalistów do tego, żeby mi pomogli z tym odwodnieniem. A że się wtedy nie znałem, to zrobili mnie troszeczkę w nie powiem co, bo nie jest to eleganckie, co bym chciał powiedzieć. I z małego wiadereczka, gdzie się mieściła jedna pompa, zrobili coś na zasadzie większego wiaderka wyżej, gdzie mogła być druga pompa zapasowa, że jakby się z tej przelało dolnej, to wtedy woda się zaczyna zbierać tutaj na górze i wtedy ta wypompuje wodę dalej. No ale wciąż pozostaje ten problem, że ta woda może się wlać przez drzwi, bo jest tutaj bufor dosyć niewielki. Wiecie, mogłaby się zdarzyć losowa sytuacja. Albo pompa by się odpięła, jedna, druga, albo jedna po prostu nie nadążałaby z wypompowywaniem, albo po prostu brakłoby prądu, wywaliłoby bezpiecznik, a w nocy by padało, woda by się zbierała, bo gdzieś tam sobie spływa. To nie są bardzo duże ilości wody, no ale też nie ma zbyt dużego buforu na to, żeby ta woda gdzieś się zebrała. Ogólnie odwodnienie jest dobre już. Już woda sobie spływa tak, jak powinna spływać, ze względu na ukształtowanie działki, na poprowadzenie tych wszystkich rurek, ale stwierdziłem, że to jest niewystarczające i rzeczywiście czasami się bałem iść spać, jak padało, po prostu nawet kamerę zamontowałem, żeby widzieć, jaki jest stan wody w tym wiadrze, żeby działało, żeby nic się nie stało, zwłaszcza że tutaj jakby się wlała woda, to byłby troszeczkę przypał. To też pomyślałem, że warto by było zrobić znacznie większy bufor. No nawet teraz pada. Natomiast to jest w tym momencie tak zabetonowane. Tutaj jest dosyć sporo betonu. Tutaj jest włas, to trzeba będzie oczyścić. No i tam jest ten ogromny zbiornik, gdzie jak ja bym wszedł, to bym chyba nawet nie wystawał głową do góry. Dziś tam nie będę wchodzić, bo Nie, niech to sobie odpowiednio doschnie, żeby nic nie popękało. I to nie jest jedyne zabezpieczenie tutaj, bo nawet jakby się woda miała tutaj zebrać i miałoby ją wybić do góry, to zrobiliśmy jeszcze jedną przelewówkę, która ewentualnie rozsączy się w podłożu. Albo przynajmniej da więcej czasu na zareagowanie. Chociaż tutaj też już chyba z 2000 litrów jest miejsca, a było może z 30. Otóż teraz jak startujemy od tego poziomu już minusowego i mamy tutaj wsadzoną beczułkę, to ta beczułka jest okrągła i dookoła tej beczułki tutaj są wsypane kamyczki, otoczaki, które zbierają dodatkowo wodę. Woda z drenów się zlewa do środka, zbiera się w środku. Brzydko to narysowałem. Poziom 0. Mamy tutaj studzienkę założoną, którą widzieliście przed chwilą i nawet jak się woda zleje tutaj i zapełni cały ten zbiornik, to jeszcze jest zrobiona przelewówka, która wchodzi sobie do otoczaka, który też jest wykopany głębiej i w sytuacji, kiedy miałaby się ta woda przelać, to ona gdzieś tutaj się jeszcze dodatkowo rozsączy i tu są kolejne litry, które mogą pochłonąć. Ziemia może pochłonąć, bo jest wykopane głębiej. Więc wyobraźcie sobie sytuację, kiedy to było na poziomie tych, nie wiem, 60 cm, teraz jest na poziomie ponad 2 metrów wykopane, więc jest szansa, że to zda egzamin. Ale mimo wszystko zrobiłem sobie przepust do środka, żeby dodatkowo, nie dość, że będę mieć tam wsadzone dwie różne pompy na dwóch różnych wysokościach, to dodatkowo jeszcze będę mieć tam kamerę, żeby móc sobie czasami spojrzeć, jaki jest rzeczywisty stan wody i żebym mógł sprawdzić, ile tej wody rzeczywiście się tam w środku zbiera. I zbiera się naprawdę niewiele, ale wiecie, lepiej coś zrobić lepiej niż gorzej, a mam wrażenie, że tu jest aż zbyt dobrze zrobione. Nie mógłbym tego w żaden inny sposób zrobić niż do jakiegoś zbiornika, bo no takie ukształtowanie terenu, takie ukształtowanie działki i wcześniej zdawał egzamin twór zrobiony z wiadra, a teraz mamy <laughs> ogromną beczkę i teraz nie ma szans, żeby się cokolwiek stało. A przynajmniej w to wierzę. Zobaczymy. Jak będę mieć jakieś dane i czegoś się dowiem i posprawdzam, bo jeszcze muszę zrobić sobie miarkę, którą wsadzę do środka, to myślę, że się pochwalę tym. Ale to jest takie najważniejsze. Dobra, a co z resztą piwnicy? Otóż skoro mamy zabezpieczoną piwnicę przed niedobrymi rzeczami, jak woda, to tutaj mamy beton i tu mamy kibelek i tutaj mamy już wyznaczone jakieś linie różne. Nie będę wam mówił, co one oznaczają, bo to jest faza projektowa póki co. No i tutaj będziemy się na dniach zabierali zapewne za to, żeby nieco ogarnąć to, co się tutaj znajduje. Niestety nie mam żadnej specyfikacji technicznej, jeżeli chodzi na przykład o rozkład rurek, które między innymi były dorabiane i nie ma ich w oryginalnym projekcie, ale myślę, że to wszystko jest jakoś do rozkminienia. Tak samo tutaj tą kwestię tego grajdołka bym chciał jakoś ogarnąć, bo warto by było tutaj, żeby też było w miarę elegancko, żeby móc sobie jakieś rzeczy, jakieś pudła poustawiać. Natomiast pozostała część, którą już widzieliście niejednokrotnie, zacząłem już dzisiaj zbierać tutaj syf, żeby było miejsce. Teraz muszę wyselekcjonować rzeczy i obiekty, które są moje i wiem, że są moje i że się przydadzą jeszcze do remontów tutaj i odłożę je na boczku, gdzie zrobiłem sobie miejsce. I no i tak leniwie dzisiaj mija dzień.
Może nie leniwie, ale mija pozytywnie, bo przede wszystkim coś się dzieje, <laughs> ale jak się coś dzieje, to jest w sumie dobrze.
Czy ty tu przerzuciłeś światłowód?
Nie, ale zmieniło się trochę, nie?
No, jest znowu burdel.
Nie, nie, nie. Jest więcej rzeczy. I to sprawia takie wrażenie.
<laughs> Nie. Nie, dobra, pierwszy rzut oka to fakt, widać, że się tu zmieniło dużo. Doszły jakieś kabelki, ale to jest absolutna norma, nie? Ale <laughs> że ty tu przełożyłeś tego Switcha, to naprawdę szacun, nie? <laughs>
Inny dzień, inna historia.
Ale dzisiaj będzie spowiedź ziemniaka.
Nie, jaka spowiedź.
No, bez takie pytania przyszykowałem. Człowieku, nie wywiążesz się.
Na głównym kanale, jak nie widzieliście, to jest moja spowiedź. Tak czy siak, ja chciałbym się wam wyspowiadać z tego, co się udało zrobić. Otóż tu mamy jeden segment, to jest drugi segment i mogę ten drugi segment sobie wyłączyć. I to w końcu zrobiłem po tak długim czasie i tak samo tam na końcu. Tam też jest kolejny segment i też go można wyłączyć, bo chodzi nam o to, że jak świeci na przykład LED za bardzo na ścianę, tak jak jest za mną, to oświetla mi za bardzo twarz. I robię się w tym przypadku akurat zbyt różowy, a tego byśmy nie chcieli. Więc żeby zadbać o odpowiednią jakość, to <laughs> ale i tak to sterowanie zamierzam zmienić i zrobić wszystko na artnecie zapewne. Ale do tego to trzeba będzie sterownik kupić. Ja sam sterownik 500, panie. No, a tego vloga zakończymy tak troszeczkę w dziwnym momencie, bo w tym momencie się pakuję, w tym momencie się zbieram w daleką podróż i mam wylot zaraz z rana, jeszcze muszę parę rzeczy ograć, jeszcze parę rzeczy załatwić, trochę rzeczy spakować. To też będzie ciężko, ciekawie i wspaniale. Natomiast to, co bym wam chciał powiedzieć, to przede wszystkim, że chyba część remontów związanych z piwnicą będę musiał jednak przerzucić troszeczkę później. Ze względu na to, że też trzeba będzie ogarnąć kwestię centralnego ogrzewania, który jest teraz na ścianie. Jakby przedyskutowaliśmy sprawę, rozmawialiśmy 3 godziny na temat tego, co można zrobić, czego nie powinno się robić. No i wyszło na to, że lepiej jest z tematem chwilę poczekać, jak już i tak to się tak bardzo długo ciągnie. Myślę, że to będzie najlepsze, bo też odpoczynek od remontów jest dobry dla głowy. Natomiast jutro wyruszam w podróż, która będzie wyjściem poza obszar mojego komfortu, bo będę tam na pewnym festiwalu. To źle zabrzmiało, byłem kiedyś na festiwalu, ale kiedy to było? <laughs> Festiwal, czyli Juwenalia, <laughs> jeśli to można nazwać festiwalem. Myślę, że tam coś nagram. Myślę, że wam coś ciekawego pokażę. A przynajmniej mam taką nadzieję. A tymczasem myślę, że warto byłoby skończyć tego vloga, żebym się mógł skupić na tym, żeby zabrać wszystko, co najważniejsze, między innymi aparat. No i tyle. Trzymajcie się, dwa inne filmy, które warto zobaczyć. Czekam na wasze komentarze. To takie chaotyczne wszystko wyszło. Po prostu chaotyczne były ostatnie chyba 2 dni i nie zdążyłem niczego więcej nagrać, co by miało rzeczywiście sens, ład i skład. A że jutro wyjeżdżam, to lepiej tam zacząć nowego vloga z wyjazdu, a zakończyć ten vlog, więc nawet jeżeli wyszedł krótki, bez sensu i beznadziejny, no to tak wyszło. Czasami takie życie jest. Bardzo smutno to brzmi. Tyle.